Witam moi drodzy. Właśnie wróciłem ze spaceru z moimi pieskami, moimi chipsami. Odpalam telefon, a tam co? A tam kolejne zgłoszenia poprzez Messengera odnośnie tematów, problemów i, i rzeczy, które chcielibyście zmienić, poprawić w gminie Mszana Dolna. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że nie boicie się tego, wysyłacie do mnie te zgłoszenia poprzez Messengera, es em esy, poprzez komentarze na Facebooku. Jednak czasami może się zdarzyć tak, że niektóre z nich zostaną gdzieś zawieruszone i nie na wszystkie zareaguję, czego bym nie chciał. Dlatego mamy dla Was świetne rozwiązanie. M-zgłoszenia. M-zgłoszenia w aplikacji mMieszkaniec, za pośrednictwem których możecie właśnie tych zgłoszeń dokonywać. Co trzeba zrobić? Po pierwsze, ściągnąć i zainstalować aplikację mMieszkaniec. Po zainstalowaniu trzeba się zarejestrować, jest to bardzo proste. Następnie wchodzimy i pojawia się nam kilka możliwości. Są tam moduły między innymi M-odpady, M-konsultacje. No i jednym z nich jest M-zgłoszenia, moduł M-zgłoszenia. Klikamy w ten moduł, otwiera się nam mapka. Z, w prawym, w prawym dolnym rogu jest buton Zgłoś. Klikamy w ten buton, otwiera się nam bardzo przyjemny, prosty formularz, gdzie podajemy krótki opis zgłoszenia, czyli na przykład dziura w drodze. Wybieramy jedną z jedenastu kategorii. Jest tam między innymi kategoria drogi i chodniki, czyli przy zgłaszaniu dziur w drodze wybieramy właśnie tą kategorię. Następnie wskazujemy lokalizację, gdzie jest ta droga z tą dziurą, gdzie, gdzie, gdzie ten problem się znajduje. Po wybraniu lokalizacji mamy możliwość jeszcze wpisania krótkiego, zwięzłego opisu, czyli na przykład bardzo proszę o usunięcie dziury, ponieważ zagraża bezpieczeństwu, bezpieczeństwu mieszkańców i e, mieszkańców gminy Mszana Dolna i, i, i turystów, po prostu bezpieczeństwu. E, następnie, i to jest bardzo fajne, możemy dołączyć zdjęcie. Możemy to zdjęcie zrobić na bieżąco albo wybrać tak jak ja wybrałem po prostu zdjęcie, które wcześniej, wcześniej zrobiłem. Klikamy wyślij i się wysyła. Po kilku chwilach to zgłoszenie zostaje wysłane, trafia ono do mnie i do pracownika merytorycznego. Dzięki czemu mamy pewność, że nigdzie to zgłoszenie nam nie przepadnie. Także moi drodzy, jeszcze raz bardzo proszę, zainstalujcie aplikację mMieszkaniec, nie bójcie się, zgłaszajcie wszystkie swoje problemy poprzez tą aplikację. Będziemy się starać je rozwiązywać w miarę możliwości jak najszybciej, a, ale będziecie mieć jedną podstaw-, ma to jedną podstawową zaletę. Na pewno ono do nas trafi, to wasze zgłoszenie. Także jeszcze raz, mMieszkaniec, I co? I tyle. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie, cześć, pa.